Wyjmujcie bicze i zakładajcie kapelusze. Indiana Jones powraca na ekrany. Dla 80-letniego Harrisona Forda będzie to pożegnanie z rolą wygadanego archeologa. Czy będzie ono godniejsze niż Królestwo Kryształowej Czaszki? Ułamek naszych wątpliwości powinien rozwiać wypuszczony właśnie zwiastun, który prezentujemy wam w filmowym zwiastowaniu. Nowa część przygód Indiana Jonesa o podtytule Tarcza Przeznaczenia rozpocznie się dekadę po wydarzeniach z części czwartej. Przechodzący na emeryturę dr Jones wraz z wnuczką swojego przyjaciela, Heleną Brody, znowu wpadają na trop starożytnego artefaktu, na którego przypadkiem znowu łupią naziści. Ci, niezadowoleni z przebiegu ostatniej wojny, starają się położyć łapy na przedmiocie umożliwiającym podróże w czasie. Dzięki temu motywowi film rozgrywać się będzie na dwóch przestrzeniach czasowych, w teraźniejszości i w latach 30., gdzie zobaczymy odmłodzonego dzięki cyfrowym czarom Indiego, jakby wyrwanego z oryginalnej trylogii. Ze starej ekipy meldują się oczywiście Harrison Ford, ale także wracający w roli Salaha John Rhys Davies. Z nowych twarzy zobaczymy Phoebe Waller-Bridge w roli Heleny, znaną z serialu Współczesna Dziewczyna, Madsa Mikkelsena, wprawionego w graniu czarnych charakterów w Casino Royale i Fantastycznych Zwierzętach, czy gościnnie Antonio Banderasa. Zaskakująco też na stołku reżyserskim, bowiem duet oryginalnych twórców, czyli Steven Spielberg i George Lucas, przekazali pałeczkę kolejnemu pokoleniu w osobie Jamesa Mangolda, reżysera Logana czy Le Mans 66. Muzykę ponownie napisze za to legendarny John Williams. Disney obiecał ostatnio, że rola filmowego archeologa nie będzie przekazana innemu aktorowi. Mając na uwadze, że słowo krwiożercze korporacji z myszką w logo należy brać z dużym dystansem, pozostaje mieć nadzieję, że pożegnanie z Dr. Jonesem będzie godne legendy tej kultowej postaci. Premiera w wakacyjnym sezonie blockbusterowym 2023 roku.